Puk, puk, puk. Cześć i czołem wszyscy! Przed wami w końcu długo wyczekiwany odcinek, zwłaszcza przez szefową.
Tak.
Przeze mnie też trochę. Dziś przechodzimy do wykonania metamorfozy naszej sypialni. Wiecie, czasami tak jest, jak planujemy sobie coś w głowie, nasze wymarzone gniazdko i nie mam żadnego planu, nie mam żadnego projektanta. Ehm, wybieramy sobie jakiś kolor do sypialni i uznajemy, że on będzie super. Po czym okazuje się, że e, po pomalowaniu, no tak super jak w naszej głowie już niestety nie jest. I trochę tak nam wyszło w naszej sypialni, że kolor, który wybraliśmy, a jest to, nie wiem, tu na dole wam się wyświetli, e, był piękny i jest nadal piękny, ale nie jeśli postanowiliśmy połączyć obydwie ściany, w zasadzie wszystkie trzy ściany w naszym pokoju i przez to nasza sypialnia jest przytulna, ale jest ciemna i no w zimę jest ten kolor jednak taki bardziej zimny, bo jest niebieski.
Tak.
Dlatego dzisiaj to zmienimy i bierzemy się do roboty, tak więc słuchajcie, szefowa, sprzątamy?
Sprzątamy. Posprzątane. Zobaczcie, jak szybko nam poszło.
Chciałbym, żeby tak było zawsze.
Proszę Państwa, teraz czas na obklejenie okna. Tak się obkleja okna. <laughs> Słuchajcie, wszystko jest zabezpieczone. Podłoga, ściana, która nie będzie malowana, bo zostają panele. Wymyśliłam sobie, to znaczy zainspirowałam się pewnym <laughs> zainspirowałam się pewnym miejscem, w którym byliśmy w lipcu. Konkretnie Nowak Chalet Banica. Tam mieli fajną sypialnię w kolorach bieli i czerni. I mi się to bardzo, bardzo spodobało i stwierdziłam, że będzie nam to świetnie pasować. Także będziemy przemalowywać naszą sypialnię na biało-czarno. Czarny będzie na dole, gdyż musi być ciemny kolor na dole, bo Teodor się ociera i te czarne farby fajnie się zmywają. To znaczy w ogóle ciemne farby się fajnie zmywają. A na górze będzie jasno i troszeczkę rozjaśni ten pokój.
Czyli będzie w końcu tak, jak ja chciałem. <laughs> Będzie jasno. <laughs> Czyli reasumując, metr dwadzieścia mamy tak zwaną lamperyjkę zrobioną z czarnej farby. Zostało nam jeszcze trochę e, śnieżki czarnej z przedpokoju po malowaniu e, naszej e, cegły.
Cegły, tak.
Ona akurat nadaje się do natrysku, więc jak najbardziej się nada. I będziemy malować wszystko natryskiem, żeby ta robota po prostu nam poszła. A cóż to?
Dziubek, wychodzi na to, że w tym roku święta znowu przyszły wcześniej. No cóż, wyjdzie na to, że nasz pokój będziemy mogli pomalować nowym agregatem. A już tak całkiem na poważnie, w dzisiejszym odcinku będziemy mogli zaprezentować oraz przetestować razem z Wami nowy agregat od firmy Wagner. Jest to model Power Painter dziewięćdziesiąt Extra Skid, który jest następcą legendarnego ich agregatu Project Pro sto siedemnaście bodajże, jeśli się nie mylę, wzbogacony o technologię H E A, dzięki czemu można tym agregatem malować przy wykorzystaniu mniejszego ciśnienia, przez co też mamy prawdopodobnie do pięćdziesięciu pięciu procent mniejsze pylenie, jak też e, jakby łagodniejszą obsługę e, pistoletu podczas e, malowania, bo po prostu to ciśnienie jest mniejsze i nie, no nie czujemy tego tak mocno w ręce. Co do samego agregatu, jest to agregat, który jest już przeznaczony dla małych albo średnich firm pod bardziej profesjonalne prace, ale też amatorzy sobie powinni bardzo dobrze z nim poradzić. Jak widzicie, w porównaniu do naszego poprzednika, no jest to już jakby taki trochę przeskok w tym, co będziemy robić. Między innymi agregat jest wyposażony w wąż ssący do farb, który bezpośrednio możemy aplikować do pojemnika z farbą. W tym naszym starym agregacie trzeba było farbę przelać do środka. Technologia H E A. Mamy możliwość regulowania ciśnienia na tym agregacie, czyli możemy sobie po prostu dostosować ciśnienie, jakie będzie nam potrzebne do farby, na jakiej akurat będziemy pracować. Jeśli będziemy mieli gęstszą farbę, no to możemy wtedy na przykład ustawić wyższe ciśnienie, żeby ona nam się lepiej rozprowadzała. Jednocześnie mamy tutaj nasz agregat wyposażony w pistolet Vector Pro, który dodatkowo jest zaopatrzony, dziubuś, w co?
W dyszę pięćset siedemnaście, czyli o, szerszym, o szerszej średnicy niż ten, który był tutaj. Wtedy mieliśmy pięćset piętnaście, tu mamy pięćset siedemnaście, czyli e, mamy pięćdziesiąt stopni e, nakładania tej farby i siedemnaście to oznacza, że to jest zero przecinek zero siedemnaście cala średnicy.
Tak samo w dysze w technologii H E A będą się e, jakby...
Wolniej e, zużywać, dwa razy wolniej będą się zużywać, jeżeli chciałeś to powiedzieć, bo nie wiem, czy to.
E, Chcia, chciałem ładnie powiedzieć, ale mi nie wyszło. Generalnie charakteryz-, o, będą się charakteryzować tym, że farba z tej dyszy jest równomiernie rozprowadzana i jakbyśmy Wam teraz pokazali zdjęcie, może szefowa wklei. E, farba po całej szerokości dyszy się równomiernie rozprowadza, przez co materiał jest e, no, równo nakładany i nie ma e, prześwitów w porównaniu ze zwykłą dyszą bezpowietrzną.
I generalnie zapewnia nam to lepsze krycie i pracę na tym materiale. Tak jak powiedziałem, w zestawie mamy pistolet. Pistolet przychodzi do nas z filtrem, który jest aplikowany do środka. Jest to filtr biały, przeznaczony do farb gęstych, ale pamiętajcie, że tym agregatem nie możemy pracować na farbach fasadowych, ani też bodajże bitumicznych, czyli gęstych takich już farb.
Tak.
Ten agregat nam nie przepchnie, do takich farb musimy sobie kupić inny. Może będzie kiedyś nam dane go wytestować. Dodatkowo dostajemy piętnaście metrów przewodu.
Czyli dwa razy więcej niż było w tym, bo tutaj było siedem i pół, więc będzie wygodniej.
Do, dokładnie. Zestaw e, kluczy, które będą nam potrzebne do e, zamontowania choćby i naszego manometru. Dodatkowo my dostaliśmy jeszcze przedłużkę do malowania sufitów.
I zobaczcie, jest większa niż ta.
Dla porównania pokażę Wam naszą e, starą przedłużkę, tak więc ta jest praktycznie dwa razy dłuższa, co pozwoli na malowanie dwa razy wyższych pomieszczeń. Papierologia, instrukcja obsługi do agregatu, instrukcja obsługi do naszego e, pistoletu, sam agregat i to w zasadzie tyle. Tak więc nie pozostaje nam nic innego, jak tylko uzbroić to wszystko i zabrać się do działania. Przejdźmy zatem do pierwszego uruchomienia naszego agregatu. Po tym jak już podłączaliśmy wszystkie manometry, przewody i przykręciliśmy sobie nasz pistolet, przed włączeniem go do zasilania musimy jeszcze sobie użyć naszego oleju, który jest również dołączony do zestawu. Tutaj na samym froncie tego naszego agregatu znajduje się otwór i należy ten olej tam w niewielkiej ilości wcisnąć. A przedtem trzeba by go otworzyć.
Żeby Wam teraz wszystko ładnie po powiedzieć, ja tutaj mam szefową, która się wspomaga instrukcją obsługi, żeby nie wyszło, bo ja bym to zrobił bez instrukcji, ale ma być to fajny film, żebyście Wy mogli z niego też skorzystać, tak więc wkładamy sobie nasz przewód zasysający do pojemnika z farbą, a przewód powrotny trzeba będzie włożyć sobie do pustego naczynia, czy tam do jakiegoś wiaderka, po to, żeby resztki ewentualnie jakiegoś płynu, czy tam cieczy zabezpieczającej, które by się wydostały, żeby nie wleciały nam do farby. I tutaj mamy dwa pokrętła, pozycja Prime i pozycja Spray. Ustawiamy go teraz w pozycji Prime i włączamy nasz agregat. Ciśnienie na zero. Jeszcze. Ciśnienie oczywiście na zero. Jeśli już e, nasza farba wypełniła cały e, wąż, ten drugi, możemy go z powrotem włożyć też do farby. Pojemnik sobie odstawiamy i w tym momencie, moi mili, bierzemy sobie nasz pistolet, jeszcze nie zakładamy e, końcówki z naszą dyszą. Ustawiamy sobie teraz e, nasz przełącznik na spray i zrobimy tak, żeby farba wypełniła nasz przewód. Tak więc włączam go, ustawiam sobie go pod wiaderkiem i czekamy, aż z niego zacznie nam wyciekać farba. Dobra. Tak więc cały nasz układ jest odpowietrzony, farba jest nabita. Teraz możemy sobie przykręcić naszą końcówkę i w zasadzie jesteśmy gotowi do malowania. To jeszcze zanim zaczniemy, ustalmy sobie nasze ciśnienie robocze. Tak więc włączamy urządzenie, pozycja spray i tutaj dodatkowo w naszym agregacie mamy możliwość regulacji ciśnienia roboczego, a jest to on nawet do dwustu barów. Tak więc e, manometr jest zaznaczony w megapaskalach, aczkolwiek jeden megapascal równa się dziesięć barów. Zauważcie, że mamy tutaj zielony e, wskaźnik. Jest to najbardziej optymalna e, jakby ilość ciśnienia do pracy z naszymi końcówkami Hea, więc my sobie ustawimy tak gdzieś sto dziesięć barów i wystarczy sobie po prostu podkręcić.
Dobra, mamy mniej więcej ciśnienie ustawione. Teraz możemy sobie przetestować, jak nasz sprzęt będzie psikał. I znajdujemy się już przed naszą ścianą testową. Wszystko specjalnie dla Was, żebyśmy sobie sprawdzili, jak nasz spray będzie się rozpylał. Generalnie chodzi o to, żeby po naniesieniu pasu pas był równomiernie pokryty, żeby na bokach nie było takich jaśniejszych prześwitów. I jeśli by takie były, trzeba będzie po prostu wyregulować nasze ciśnienie. Tak więc spust jest odblokowany. Następuje zwolnienie blokady. No.
Nie ma żadnych pasów.
No i jest elegancko.
Git.
Znajdujemy się przed ścianą, zaraz będziemy sobie psikać. Rozstawiliśmy sobie laser, bo chcemy, żeby nasz czarny kolor był na metrze dwudziestu. Jak na razie robimy to w pierwszej kolejności e, przed drugim kolorem, dlatego też nie będziemy przyczepiać sobie żadnych taśm i robić tego na gotowo. Generalnie zwykle powinno się robić tak, że najpierw malujemy sobie na przykład sufity ściany, a dopiero później drugi kolor, ale my zrobimy inaczej, bo mamy tylko metr dwadzieścia czarnego koloru, więc teraz sobie w pierwszej kolejności pomalujemy to wszystko, nawet jeśli by gdzieś drobiny kurzu leciały, to później e, ten kawałek, który pomalujemy, zakryjemy sobie już na gotowo folią i dopiero później zamalujemy wszystko na biało. Będzie na pewno o wiele, wiele mniej roboty, tak więc teraz laser tylko po to, żebym wiedział, jak wysoko po prostu mam nie wychodzić, żeby też nie marnować naszego towaru. E, ustawiliśmy sobie troszeczkę mniejsze ciśnienie, jest teraz mniej więcej gdzieś koło stu barów, tak więc przy takim ciśnieniu powinno wyjść jak najbardziej elegancko. Ja mam maskę, choć powinno się niezbyt pylić, zaraz zobaczymy, bo oni tej maski nie mają, nie?
I my już jesteśmy po pierwszej aplikacji i tak, miało być jasno, miało być przestronnie. <laughs> Na razie to jest tutaj ciemno, jakby nas na prąd nie było stać. Tak. Ale wracając do tematu, zobaczcie, tu już mamy wszystko sobie na jeden raz zapsikane. Ja uważam, że ten jeden raz nam w zupełności wystarczy. Nigdzie nie zrobiły nam się zacieki, co najważniejsze, żadne zlewy. Co najważniejsze, farba była rozcieńczona od pięciu do dziesięciu procent tak naprawdę, w zależności jaką farbę macie. Tu producent akurat na tej przewiduje, że do dziesięciu procent tyle mniej więcej żeśmy rozcieńczyli. Dodam, że jest to gęsta farba, ale nasz e, kompresor nie miał problemu przy stu barach, nie miał problemu, żeby tutaj e, wytrysnąć tą farbę i żeby równomiernie się nam rozkładała. Tak więc ja teraz sobie to oglądam. No, ktoś się postarał przy robieniu gładzi. Dodatkowo, faktycznie, zobaczcie, my malowaliśmy tutaj czarną farbą. Oni, biedacy, e, stali bez jakiejkolwiek maseczki. Ja teraz też zdjąłem tą maseczkę. I nie mamy tyle tego w powietrzu, tych drobin, a wiedzcie, że przy malowaniu natryskowo ta farba jednak może unosić się w pomieszczeniu i tu by było naprawdę e, siwo od tej czarnej farby, natomiast jest naprawdę przyzwoicie, czyli producent rację miał, pisząc, że e, właśnie Hea technologia zapobiega nadmiernemu pyleniu. Dobra, zostawiamy to w tym momencie do wyschnięcia. Ktoś się spyta, dlaczego tam żeście nie pojechali do końca na ścianie? Ano dlatego, że tam będzie, moi drodzy, stała szafa.
I ona zawsze tam będzie stała.
I ona tam będzie zawsze stała i dlatego tam nie psikamy. Niech już po prostu tamten niebieski pozostanie.
Może na biało psikniemy.
Mało tego, taka anegdota, w momencie kiedy robiliśmy tą ścianę, tam były robione zaprawki, także tam ściana jest igła. I u majstra za ścianą w przedpokoju też jest ściana igła.
Za szafą.
I tam jest szafa. Za szafą. No. Czekamy do dnia jutrzejszego. Cześć i czołem w kolejnym dniu. Farba zdążyła wyschnąć, ładnie tutaj się zmatowiła i teraz możemy przejść do kolejnego elementu, mianowicie rozstawiony laser i na tej wysokości będziemy sobie zaklejać taśmę, robić tak zwaną odcinkę. Następnie cały czarny pasek zakryjemy sobie naszą kurtyną i zajmiemy się malowaniem pozostałej reszty, tak więc oglądajcie.
Dobrze, mamy przyklejoną naszą taśmę. Zobaczcie, że wygląda to naprawdę bardzo równo, ale żeby zadbać o to, żeby było to idealnie zrobione, no bo wszakże to będzie sypialnia szefowej, my oprócz tego, że mamy taśmę do malowania, która już powinna nam wystarczyć, żeby ładnie wyszło, posłużymy się pewnym trikiem. Mianowicie do uzyskania idealnie ostrego odcięcia użyjemy akrylu. Akryl szpachlowy, który będziemy sobie nakładać na e, tutaj naszą taśmę a ścianę. Proszę bardzo, w takim pewnym odstępie i będziemy to sobie rozcierać. Dlaczego używam akrylu szpachlowego? Dlatego, że on się nam nie gumuje i ładnie się wyciera. I w tym momencie zobaczcie, że tego akrylu w ogóle nie widać, natomiast wszystkie jakieś mikro szczelinki, które są pomiędzy naszą ścianą a naszą taśmą, zostają teraz tym akrylem wypełnione, przez co zapobiegamy podcieknięciu naszej farby pod spód i po zerwaniu tej taśmy będziemy mieli idealnie ostre odcięcie. Ale czy nam to wyjdzie? Zobaczymy za chwilę.
I will carry you home. I will carry you home. When you got nowhere to go, I need you to know I will carry you home. Carry you home.
Folia zabezpieczona, akryle położone. Zaczynamy żegnać się z niebieskimi ścianami i od razu powiemy, czym będziemy malować e, tutaj na biało, bo drogie panie, jak nas oglądacie, pozdrawiamy serdecznie, na pewno będziecie chciały to wiedzieć. Farba, jaką mamy, Dziubuś, to?
Magnat Ceramic, kolor C czterdzieści pięć. To jest teoretycznie biały, ale on nie jest taki śnieżno-biały, tylko bardziej taki ciepły.
Ale farba jest w macie, więc jak najbardziej.
Tak, matowa.
I pamiętajcie, że jeśli będziecie szukać farby do natrysku, ważne, żeby była gdzieś jakaś informacja, czy ona do tego natrysku się nadaje. Najczęściej jest to tutaj e, uchwycone takim pikto... No gdzieś tu macie taki rysuneczek z natryskiem lub wałkiem lub pędzelkiem, więc szukajmy przed zakupem. Dobra, podłączamy wszystko, włączamy GoPro i ogień.
I try to let go of all of the nonsense that you, boy, that you put me through. I give it all to you. I do it all for you. Baby, this feeling's overdue. You're uninvited. You wanna hold me close, but I know what you up to. Yeah, yeah, yeah. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you. You're mine, mine, mine. It's right, right, right. It's right, right, right. Right now. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you. You're mine, mine, mine. It's right, right, right. It's right, right, right. Right now. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you.
Moi drodzy, pomalowane. Sufit zrobiliśmy na raz, wystarczy, ściany są pomalowane na dwa razy. Czekając aż to zaschnie, bo za sekundę będziemy musieli porozrywać nasze taśmy, przejdźmy do mycia naszego urządzenia i tutaj akurat sprawa prosta, niczym to się nie różni jak w innych agregatach. Mamy przede wszystkim dwa obiegi do umycia, czyli najpierw ten nasz mały, a drugi obieg nasz duży, czyli wąż. I teraz e, tak, potrzebujemy wiadro z wodą. Przekładamy sobie nasz wąż ssący do wiadra z czystą wodą. Teraz tak, ciśnienie spuszczamy sobie na zero. Ustawiamy zawór w pozycji prime i włączamy. Dobra, w układzie mamy wodę. Teraz musimy sobie wypchnąć pozostałe części farby z naszego pistoletu i z naszego przewodu. Tak więc rozkręcamy sobie dyszę, przełączamy sobie na spray.
Nie ma ciśnienia? Nie ma ciśnienia. Dobra, włączamy. Dobra. I teraz musimy to myć tak długo, aż zacznie woda płynąć czysta. Podejrzewam, że dwa razy uda nam się zmienić tą wodę i będzie już elegancko. Powiem wam szczerze, że wczoraj do od razu Wagnerka z grubej rury potraktowaliśmy czarną farbą, więc nie szczędziliśmy go, ale widzicie, że dzisiaj e, biała farba była włożona i nigdzie nie ma śladów po czarnej farbie, także nie bójcie się tutaj stosować kolorów jakichkolwiek. Damy radę każdą farbę domyć, jeśli tylko nie zaschnie. Biorę się za czyszczenie.
Yeah, yeah, yeah. Yeah. Better off, better off. I am wicked, you're insane. But I wouldn't have it any other way. If we're knocked out, I go the distance. Pound for pound, we're a perfect match. Pulling punches, or toe to toe, we're always on the ropes. Worse or better, we can't stop, we can't stop. 'Cause together we're better off. And we can better off, better off, better off. I am crooked, you're clean cut. I'm wide-eyed, your eyes are shut. If we're knocked out, I'll go the distance. Pound for pound, we're a perfect match. Pulling punches, or toe to toe, we're always on the ropes. Worse or better, we can't stop, we can't stop. 'Cause together we're better off. And we can
Jak Wam się podoba? <laughs> Jest zdecydowanie jaśniej. E, wydaje się, że ten pokój jakby dostał więcej światła.
No bo dostał więcej światła.
O, tak.
<laughs>
Metamorfoza całej naszej sypialni zajęła nam trzy dni. Eee, I teraz to jest jeszcze nie koniec, bo ja bym chciała jeszcze przemalować meble, bo teraz jest troszeczkę za mdło, ale to nie w tym odcinku. Nie wiem, czy w ogóle jeszcze zdążę do grudnia to zrobić, ale zrobię.
Tak więc, jeśli jesteście nadal spragnieni filmów z tej sypialni, jeśli chcecie wiedzieć, co w tej małej głowie jeszcze wykiełkowało, śledźcie nas na bieżąco, bo teraz meble są za białe. Jednocześnie zyskaliśmy tutaj światło, przestrzeń i nowy powiew. Tak więc dziękujemy serdecznie za uwagę. My się z wami żegnamy. Miejmy nadzieję, że materiał wam się podobał. Nasza metamorfoza wam się podobała. I do następnego.
Denim jeans, broken dreams in my pocket. Golden thing round my neck like a locket. Carve your name in my mind, 'cause you caught it. You caught it. You're golden, golden, honestly you know it. Me under the streetlight at the M so I could show you. You're golden, golden, honestly you're glowing. Me under the mezzanine just so that I could show you. You're golden, yeah, you're golden. You're golden, yeah. Yeah, you're golden, golden, yeah.